Cześć, witam Was, moi drodzy, w mojej kuchni. Już wiecie przecież, że zrobimy barszcz, barszcz na zakwasie, który tydzień temu przygotowałem. Oczywiście, jeżeli ktoś chronologicznie nie ogląda filmów, no to niech go poszuka na moim YouTubie, zobaczy, jak ten zakwas z buraków się przygotowuje. Jest wspaniały, zaraz Wam pokażę. Natomiast jeszcze chciałem powiedzieć, że będziemy ten barszcz podawać z fasolą. To będzie taki mocny, dobry barszcz gotowany od początku na kawałkach mięsa, a konkretnie na ćwiartkach z kurczaka z warzywami. Później wszystko Wam pokażę, jak to zrobić. Natomiast na moim YouTubie zobaczcie jeszcze barszcz wigilijny na przykład, albo barszcz taki do, on, jego można w zasadzie podawać z pasztecikami, czyli to już taki bardziej sylwestrowy. No a przecież mam też barszcz zabielany. Co ciekawe, ten barszcz zabielany jest ze świeżonką, taką świeżonką troszeczkę w cudzysłowie, ponieważ jest to świeżonka przygotowywana oczywiście z mięsa kupionego u rzeźnika. Jak pamiętacie, świeżonkę zawsze przygotowywało się z świeżo bitej świni i to była wspaniała rzecz. No ale dzisiaj konkretnie do barszczu zaczniemy wszystko od pokazania Wam tego zakwasu, który przygotowałem tydzień temu, jak powiedziałem na wstępie. Zobaczcie, oto słoik pełen cudownych buraków zatopionych w zakwasie już tym razem. Tydzień temu to była woda i dodatki. Sprawdziliście pewnie już na filmie. No i otwieramy go. Przyznam się, że już zajrzałem oczywiście do niego, pokazuję Wam, żeby tak pięknie było, bo on tak naprawdę stał, ale tutaj miałem jeszcze obciążone w środku, ale jest piękny, obciążone tu buraki talerzykiem i kamieniem takim specjalnym, który sobie umyłem. Natomiast przecedzamy go, zobaczcie, przez bardzo drobniutkie perlonowe sito. Jak poszukajcie u siebie jak najdrobniejszego, to jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że ten dwuipółlitrowy garnek wystarczy. Ja zalewałem jakiś litr siedemdziesiąt do dwóch litrów wody te buraki, więc powinno być ok. I delikatnie, żeby tu nie nachlapać. Przez taką drobną siatkę oczywiście cały barszcz nam się pięknie jeszcze oczyści, gdybyście mieli tam jakieś niepotrzebne liście, na przykład laurowe, czy y, oczywiście jakieś ziele angielskie, które było, i inne przyprawy, które tam były wrzucone. Zapach niebywały, kwaśność tego barszczu aż czuć w powietrzu. Zaraz go spróbuję. Mam taką butelkę zero siedem, jak znalazł, to schowamy do lodówki, a z reszty, ale jest piękny, po prostu aż prawie, nie wiem, fioletowy. Zakwas naciągnął, ile tam już jest? Ojej, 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 w sam raz się nalało. Dobrze, czyli to zero siedem będziemy chować. Powiem Wam, że schowam ten zakwas wcale nie po to, żeby trzymać go na następny barszcz, żeby go ugotować, tylko po to, żeby go wypić. Poczytajcie w internecie, on ma bardzo, bardzo dużo wartości odżywczych. Nie sposób teraz tych wszystkich wartości wymienić, więc tą butelkę chowam, a z tamtej będziemy gotować dalej. Oczywiście z tamtej ilości, nie z tamtej butelki, bo już nie będę przelewał. Natomiast tutaj na garnku mam podziałkę i jest troszeczkę więcej niż litr, a ja potrzebuję litr, chociaż może być troszeczkę więcej, to naprawdę nie przeszkadza. A ja sobie tu wleję, żeby Wam pokazać, że to naprawdę da się pić.
Ale jest kwaśny. Jak woda z ogórków, tylko że z buraków. Fantastyczne, zniewalające. Jak będzie zimne z lodówki, będzie jeszcze lepsze. O, samo zdrowie. Już się czuję jakiś taki jak napakowany. I to są nasze składniki już na ten właściwy barszcz. Oczywiście przelałem tutaj nasz zakwas, żeby było pięknie go widać. No i niech sobie stoi ten litr. Buraki. Te same buraki, które miałem na zakwas od tego samego yy, zielarza, <laughs> nie, z tego samego warzywniaka oczywiście. Tutaj mam dwie ćwiartki. Dwie ćwiartki marketowe wystarczą, żeby przygotować lekki bulion warzywno-drobiowy, włoszczyzna podstawowa. To wszystko jest spisane tam z boku. Widzicie to? Świeża pietruszka, bardzo fajna, bardzo ważna. Tu zobaczcie, fasola. Mówiłem wam, że będę podawał ten barszcz czerwony z fasolą. No i ta fasola jest sucha, będziemy ją moczyć, a jak moczyć, to za chwilę powiem co dalej. Natomiast tutaj mam jeszcze cukier do smaku koniecznie, no sól do przyprawienia, pieprz, tak, ziele angielskie i liść laurowy pójdą do bulionu. Zaczynamy to gotować, ale najpierw zaczniemy od fasoli i powiem wam dlaczego tak. Jak ugotować fasolę, która jest twarda jak kamień i sucha jak wiór. Taka jest po prostu fasola, jak się pięknie dojrzeje w stronkach. Jak to zrobić? Trzeba ją namoczyć i najlepiej zostawić na całą noc. I właśnie ja tak zrobię. Ten barszcz przygotowuję dzisiaj wieczorem, żeby jutro go zjeść. Dzisiaj go gotuję. Nie musicie tego robić w taki sposób. Wystarczy, że postawicie go na dwie godziny po ugotowaniu, niech naciągnie, później go tylko podgrzejecie i podacie na przykład z ziemniakami, czy z pierogami, czy z czym wam tam się żywnie chce. Ale ja będę podawał z fasolą i mój będzie stał całą noc, będzie jeszcze lepszy, bo barszcz na drugi dzień jest super, jak się go ugotuje. Więc zalewam fasolę wodą, odstawiam i tak do rana, niech stoi, a w zasadzie do południa, do przyszłego obiadu. Jeżeli tak napełnicie fasolę wodą, tutaj garnek, ona się pomarszczy i jutro właśnie będzie idealna do gotowania. Działamy dalej z barszczem. Do czterolitrowego garnka wkładam ćwiartki, wszystkie warzywa twarde oraz zieleninę, którą uprzednio zawijam starym, dobrym, znanym sposobem, białą nicią, żeby oczywiście nie puściła farby nam. To jest nić bawełniana, więc naprawdę nieszkodliwa, ale później wyjmiemy sobie całą zieleninę na raz, nie musimy się martwić, że nam się rozleci. Przyprawiamy to dwoma małymi liśćmi laurowymi, kilkoma ziarenkami ziela angielskiego, to wystarczy. No i co jeszcze nam tu zostało? W zasadzie <laughs> nic. Posolimy później trochę. Barszcz był słony, jak zakwas zrobiłem, zakwas w zasadzie tego barszczu był słony, więc przyprawimy solą później. Możemy popieprzyć, to naprawdę nie przeszkadza. Niech już będzie tutaj sobie nieco ostro.
Dzięki temu mięso nam też pięknie przejdzie takim smakiem. No to tak, jeżeli mamy mięso, to jednak, przepraszam Was, ale płaską łyżeczkę soli musimy sypnąć, bo mięso będziemy wyciągać przed ugotowaniem całego barszczu, więc niech ma trochę swojego smaku. Cukier później. Wstawiamy to, ale trzeba zalać wodą. Wlewam wody tak, żeby warzywa się przykryły i liczę, że to będą dwa litry. No może jeszcze troszkę wleję. Dwa litry i szklanka i to wystarczy. Ta zielenina może sobie tak tutaj wystawać, dlatego że później się zatopi, jak już para ją obejmie. Natomiast o co chodzi? Mam litr tego zakwasu, więc liczę na to, że po wygotowaniu się bulionu, po odparowaniu trochę, bo będziemy go jakąś chwilę gotować, zostanie mi tutaj około dwóch litrów całego płynu bulionu do tego zakwasu i będę miał trzy litry wspaniałego barszczu. Będę mógł go dzielić między domowników i <laughs> okładać go fasolą i jeść. Zapalam gaz na kuchni i przykrywam na razie tak bezpośrednio. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście o cebuli, tak jak ja. Czyli trzeba ją przypalić w taki sposób na palniku albo na widelcu nad gazem. Chodzi o to, żeby tutaj zarumieniły się mocno jej brzegi z jednej i z drugiej strony. Złapie taki charakterystyczny, cudowny kolor i smak i wrzucimy ją do bulionu. To będzie zwieńczenie i od tego momentu gotujemy sobie dalej tak godzinkę. I siup. I teraz ważna dla Was sprawa, ponieważ musicie kontrolować, jak to się gotuje. Chodzi o to, żeby tam mocno nie buzowało się tak, że aż się garnek trzęsie na kuchni. Zresztą zobaczcie, na moim kanale macie lekki bulion warzywny, czy warzywno-drobiowy, albo mocny bulion, albo rosół. Tam wszystko jest gotowane bardzo powoli, lekko pyrkająco. No i teraz trzeba przypilnować, żeby w tym momencie, kiedy zaczyna się już gotować, na garnku zmniejszyć płomień, żeby leciutko sobie tak pyrkał i tak godzinkę może się gotować bezpośrednio jak teraz. Po godzinie zaczniemy działać dalej już z barszczem, a w międzyczasie oczywiście obierzcie buraki. Zobaczmy, jak tam bulion. O, właśnie sobie pięknie pyrka. Tutaj widać i tutaj. Nawet nie ma dużo szumów, co jest bardzo fantastyczne w tym momencie. I właśnie dlatego, że nie zagotowaliśmy go okrutnie i będzie piękny, klarowny, a żeby go wyklarować, to w połowie gotowania, czyli za pół godziny, wrzućcie tam łyżeczkę cukru. Będzie jeszcze bardziej przejrzysty. Bulion już tam dogotowuje się praktycznie, <laughs> dobrą godzinę się już gotuje, więc szybciutko siekam buraki i podobnie jak to było przy robieniu zakwasu, buraki siekam na bardzo drobno, zobaczcie. Dlatego, żeby szybciutko i pięknie każdy plasterek oddał swój smak do naszego barszczu. Oczywiście, a przecież widzieliście, jak bardzo mocny, zresztą tu go widać, i soczysty, właśnie dzięki takiemu też siekaniu był zakwas.
No zobaczmy, zobaczmy. Aha, pięknie. Możemy już wyjmować oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, godzina minęła, więc na początek warzywa. O, marchewkę możecie sobie tam zjeść na przykład. Teraz nasze ćwiartki, najlepiej w całości, żeby wyszły, żeby się nie złamały. Na pewno są bardzo, bardzo już delikatne. No i teraz, moi drodzy, tak jak teraz sobie spokojnie pyrka, wrzucamy całe buraki delikatnie. Delikatnie, żeby nie chlapało po prostu. Może tak, o. Dobrze, trzeba zamoczyć, wymieszać, zakryć i podkręcić gaz. I teraz na wolnym ogniu, w zasadzie najpierw musimy zagotować, czyli muszą zawrzeć nam te buraki razem, ale nie za mocno, tak jak było przy bulionie, czyli powolutku doprowadźcie do wrzenia i od czasu jak już będzie nam cała, cały ten barszcz, taki substytut barszczu już nam wrzał lekko, przykręćcie gaz znowu i niech się tak pyrka przez trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach wlejemy zakwas i będziemy już doprawiać solą, cukrem jeszcze może próbować, jak to smakuje, ale tak naprawdę ten główny smak dopiero uzyskacie jutro, a w waszym przypadku, gdybyście podawali go inaczej, to przynajmniej dwie godziny zostawcie go, niech odstoi. Te buraczki pięknie w zasadzie oddadzą z siebie sok, smak i będzie fantastycznie. Czekamy teraz do zawrzenia pół godziny i wlewamy zakwas. Sprawdzamy. O, pięknie sobie tutaj tak delikatniutko tylko gotowało się. Jest super czerwony. No i teraz faktycznie możemy już dać to, co najważniejsze, co najbardziej treściwe, czyli nasz zakwas. Zobaczcie, ile się od razu robi. To jest litr cały, więc tak jak mówiłem, mamy około dwóch litrów cudownego barszczu. Wymieszajmy. I co? Teraz możemy za chwilę spróbować, niech troszkę tutaj się rozejdzie. Dorzucę majeranku, który był tam w składnikach, ale nie pokazałem go wcześniej. Około półtorej łyżki, łyżka półtorej. Teraz na pewno mogę wrzucić przynajmniej łyżeczkę cukru. Wymieszam. Musimy poczekać, aż doprowadzi się do wrzenia. Barszczyk już tam sobie znowu delikatnie pyrka, a my robimy pierwszą próbę, żeby sprawdzić, jak ze smakiem. Ojej, ale to pyszne na tym zakwasie, <laughs> mówię wam, cudowny. Zawsze się zadziwiam, jak on wspaniale smakuje. E, troszkę mało słodki jest jeszcze, kwaskowy mocno, bo zakwasu było dużo. No i jeszcze trzeba dosolić. E, majeranek jeszcze się nie przegryzł dobrze, ale to nic, na pewno przez całą noc naciągnie, będzie fantastyczny, więc doprawiam jeszcze jakieś pół łyżeczki soli minimum, może troszkę więcej, możemy jeszcze jutro przyprawić, jak już dobrze naciągnie oczywiście, poprawić to. Trochę pieprzu jeszcze chyba, bo mało ostry, no i to będzie koniec. Aha, wrzucę jeszcze tajny składnik, zaraz zobaczycie.
Więc na pewno łyżeczka cukru, na pewno pół łyżeczki solidne, trzy czwarte nawet soli i tajemniczy składnik na wzmocnienie smaku, czyli mniej więcej łyżka masła. Wymieszam, doprowadzam ponownie tylko, w zasadzie to już wrze, ale doprowadzam do wrzenia, jak się tylko masło rozpuści, już koniec. Wyłączyłem już płomień pod garnkiem, tam wszystko jest już dokończone. Jak wspominałem wielokrotnie już w tym filmie, czekamy do jutra. Wy możecie to zrobić inaczej, czyli dwie godzinki mniej więcej poczekać i dopiero wtedy podawać na ulubiony swój sposób, doskonały z pierogami. Ale my jutro zrobimy jeszcze fasolę, ugotujemy wszystko w tym filmie już za chwilę i kończymy. Jest naprawdę ekstra, a jutro będzie dopiero fajne. Przespaliśmy spokojnie noc, wszystko już wróciło do normy, znowu mamy obiad, czyli porę obiadową. Zajrzyjmy do naszych garków. Najpierw fasola, a jak ona wygląda? Haha, ładnie napęczniała, zrobiło się więcej. Jest, no nie wiem, czy jest miękka, zaraz sprawdzę, wam powiem. No nie wiem, taka miękka zupełnie nie jest, ale już daje się ugniatać w palcach. I zobaczmy barszcz. Barszcz oczywiście całą noc stał, więc jak on tu... Ale pachnie z daleka już. No widać tutaj, że tłuszcz się zestalił na wierzchu trochę, więc nie mogę go teraz przecedzać. Pamiętajcie, nie przecedzajcie, jak jest zimny. Musimy go albo podgrzać i przecedzić, no w zasadzie odlać do innego garnka, żeby pozbyć się naszych buraczków. Ale przecież można zagrzać wszystko i zagrzewamy, grzejemy do takiej temperatury, żeby dało się jeść, czyli żeby były około pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni, w miarę gorące. Do tego wrzucimy na talerz gorącej fasoli i będziemy super to spożywać. Natomiast to wystarczy, on jest ugotowany, on jest super, tylko będzie można jeszcze spróbować raz i zobaczyć, czy wszystkie przyprawy są jak należy. Podpaliłem gaz, zalałem, posoliłem dwie łyżeczki płaskie i przykrywam, niech się zagotuje. Ma być trochę al dente, taka pyszna do naszego barszczu. Barszcz już się lekko podgrzał, więc to jest najlepszy sposób, żeby sprawdzić, jak smakuje, bo jak jest bardzo gorący, to źle, jak jest zimny, też źle, więc teraz jest ok. Ale pyszny, ale naciągnął niesamowicie. Majeranek też ładnie tam się wyrównał w smaku. No i jeszcze jedna sprawa, troszeczkę mało słony yy, i co cukru, odrobinę jeszcze cukru, ale wy zróbcie to według siebie, yy, szukajcie tego dobrego smaku, ale jest bomba. Więc pół łyżeczki soli, nie więcej. I płaską łyżeczkę cukru. Mieszam i doprowadzam do mocno gorącego stanu. Już czekamy na fasolę. O ty! I spójrzcie, fasola się ugotowała przepięknie. Gotowała się godzinę i parę minut dosłownie, a to dzięki temu właśnie, że wcześniej ją namoczyliśmy na całą noc, bo gdyby nie to, to trzy godziny, trzy i pół nawet mogłoby to trwać. Już mam barszczyk, fasolę, no i miseczkę przepiękną. I teraz wrzucamy tutaj fasoli dosyć sporo, bo przecież to jest jedyna rzecz, którą będziemy jeść ten barszcz, więc żeby nie było tak chudo w misce. No i zalewamy cudownym barszczem. Jak wpadnie nam tutaj jakiś kawałek buraka, to się naprawdę nic nie stanie. To i tak się pięknie komponuje.
I jeszcze, żeby było naprawdę ładnie, wrzucimy tutaj, o, się źle zatopił, holender, brzydko. Listek bazylii i już możemy w taki sposób właśnie podawać. Możecie sobie drugą i trzecią porcję zrobić, a ja zrobię zbliżenie. No i zobaczcie, przyjrzyjcie się. Fasola sobie w środku pięknie pływa. Barszcz jest cudownej, po prostu cudownego koloru i smakuje bardzo dobrze, bo oczywiście spróbowałem go. No i już idę, siadam jeść. Cała nasza rodzina, będziemy się zajadać tym oto cudownym barszczem na zakwasie. Widzieliście fajny przepis. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że możecie go kontynuować u siebie w kuchni, a nawet na pewno. Przede wszystkim zróbcie zakwas. Na później to już samo się robi. Jest przepyszne. Podawajcie go tak jak ja lub z pierogami na przykład, albo z uszkami, albo z pasztecikami, co Wam tam wyjdzie wspaniałego. Szukajcie takich przepisów na moim YouTubie, zobaczcie, co mam do powiedzenia na Facebooku, tam coś możecie napisać, wkleić zdjęcie. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo w ten sposób co miesiąc dostaniecie, co tydzień przecież dostaniecie wspaniały przepis. No i co? Środa gotuje, tak ma być. Cześć!